Przyszło. Jestem naprawdę tak blada jak tu w kamerze. W każdym razie dzień dobry moi drodzy, z tej strony Julka i witam się z wami na moim kanale w kolejnym filmie. Trochę dziwnie wyglądam w tej bluzie i tak jakoś, nie wiem, użyłam korektora na całą twarz, bo nie miałam podkładu. Ale <laughs> dzisiaj przychodzę do was z filmem, na który ja czekałam długo. Nie mówię nawet, że wy, bo wy pewnie w części zapomnieliście o tym, że nagrywam, dlatego że e, po prostu nie nagrywałam przez ostatnie trzy miesiące. Wrzuciłam jakieś dwa filmy, które były takie trochę na siłę. Teraz planuję, żeby były to dwa filmy tygodniowo, także e, jeżeli chcecie być tutaj ze mną i chcecie, żeby w miarę te godziny wam pasowały, to albo gdzieś tutaj w rogu, albo w tej karcie społeczność dam ankietę i będziecie mogli, wiecie, głosować, w które dni, mniej więcej w jakich godzinach wolicie oglądać filmy na YouTubie. Powoli uczę się tego wszystkiego, ale powodem dzisiejszego filmu jest to oto cudo. Wreszcie przyszedł do mnie MacBook Pro z dwa tysiące dwudziestego roku. E, czekałam na niego bardzo długo, dlatego też przez ostatnie trzy miesiące bardzo dużo pracowałam. Jakby nie mówię, że teraz już nie pracuję, bo jakby dalej pracuję. Kiedyś myślałam, że YouTube mi wystarczy i że po prostu <laughs> z YouTube'a będę w stanie aż tyle zarobić, żeby sobie, wiecie, pozwolić na tego MacBooka. E, no natomiast jak wiecie, no poszłam do innej pracy i właśnie dzięki temu, <laughs> że poszłam do innej pracy, to teraz mogę być szczęśliwą posiadaczką. Tak jak już wspominałam, jest to MacBook Pro trzynastocalowy z dwa tysiące dwudziestego roku. Tutaj macie pudełeczko z każdej strony. I ogólnie w tym filmie będziemy trochę go otwierać, trochę go customizować, organizować. To jest dobre słowo. Ale e, właśnie jakieś kilka dni temu e, otwierałam tego MacBooka, bo on już, wiecie, tutaj ze mną jest, także, e, także może wam pokażę ten klip z tego dnia, kiedy po prostu się cieszyłam, że to wszystko do mnie przyszło. Także no, teraz do tego lećcie.
O Jezu. O nie, to jest przepotężne.
Dobra, na razie zostawmy MacBooka na koniec. Zobaczmy, co mamy w pudełku. Chcecie mi powiedzieć, że nie mam końcówki do tego? Tutaj e, taką ładowareczkę, kabelek. Mamy instrukcję obsługi i oczywiście e, naklejki od Apple'a, srebrne. No i dodatkowo jeszcze taka kostka do ładowania.
Kuba,
No.
co to jest klawisz return?
Co?
No bo jak ja mam wybrać tu język? Ja nie ogarniam.
Czemu?
W laptopie.
Jezu, ja śpię, daj mi spokój. Miałaś nagrywać opening.
Nagrywam. To jak ja mam ten język ustawić? Jak już odebrałeś, to możesz powiedzieć.
Vaihtonäppäintä, jos haluat käyttää suomea pääkielenä.
Co? E, ogarnęłyśmy, w sensie ja ogarnęłam.
System macOS ma wbudowany czytnik ekranu o nazwie Voice.
To... Wiecie, jak ona to czyta? Touchbara. Voiceovera.
Mody pomoc kla poruszanie, dostosowywanie, wybieranie, wpisywanie, interakcji, nawigacja.
Ja nie wierzę. Bo ja tak tu klikam, a to trzeba nadusić. Jestem już tutaj, tylko mam skonfigurowane, w sensie może nie wszystko, tylko sobie wejdę jeszcze właśnie tutaj do App Store i sobie pozgrywam różne aplikacje. Dobrze, moi drodzy, mam nadzieję, że podobało wam się to, jak bardzo nie ogarniałam tego MacBooka. E, widzieliście chyba całą zawartość, e, w ogóle bardzo mi się podoba to opakowanie, naprawdę jestem mega zadowolona, no wiecie, tyle pieniędzy to, to, to jednak jest takie porządne, co nie? E, tak jak wspominałam, to jest MacBook Pro trzynastocalowy z dwa tysiące dwudziestego roku, system operacyjny M jeden, nie ten Intel Core chyba, tylko no to jest ta M jeden, bo stwierdziłam, że jak kupuję taki, e, no to, no to chcę, wiecie, wszystko co najlepsze. E, zdecydowałam się na MacBooka Pro, a nie na MacBooka Air, może ja go zamknę, żeby tak nie... No. Zdecydowałam się na MacBooka Pro, a nie na MacBooka Air. E, przede wszystkim dlatego, że zamierzam e, montować na nim filmy, zamierzam zajmować się tym grafiką, e, zamierzam po prostu też używać go do innych celi niż tylko biurowo-szkolnych, e, czy do oglądania Netflixa, chociaż do tego też mi pewnie będzie służył. E, dlatego też właśnie zdecydowałam się na tego Pro, bo wiem, że on bardziej uciągnie montaż. Jakby nie mówię, że nie uciągnie tego Air, ale no słyszałam, że dla półprofesjonalnej slash profesjonalnej pracy właśnie ten MacBook Pro jest lepszy. Także stwierdziłam, że wiecie, to nie jest MacBook na rok. Stwierdziłam, że może później, jak moje filmy będą w jeszcze ulepszonej jakości, jeszcze lepsze po prostu, to będę mogła sobie montować wszystko na tym laptopie i spokojnie on uciągnie, gdzie Air mógłby już się zwieszać, a jeżeli już wydaję tyle pieniędzy, to nie chcę, żeby mi się laptop zwieszał, wiecie jak jest. A i właśnie, wspominając o jakości, to jest pierwszy film nagrywany aparatem, także wow. A jeżeli chodzi o to, gdzie kupowałam tego laptopa, to ja go kupowałam w Media Expert. Ja go kupowałam tak, że pojechałam do sklepu i zamówiłam też z dostawą do sklepu. Nie chciałam z dostawą do domu, bo jednak uważam, że to jest za drogi sprzęt. Po prostu kurier go przywiózł do domu. Wiem, że raczej mało prawdopodobne, że coś by się stało, ale wiecie, przezorny zawsze ubezpieczony. Jeżeli chodzi o MacBooki, to ogólnie ja e, mam porównanie do MacBooka Air, którego ma Kuba, więc po prostu ja tutaj sobie sprawdziłam, jak wygląda ten, jak wygląda ten Kuby. Powiem wam, że one są bardzo podobne, jeżeli o to chodzi w budowie. Ale jeżeli już chcielibyście się decydować na MacBooka, to bardzo polecam Wam najpierw sobie o nim poczytać. Nie sugerujcie się tym, że ja kupiłam akurat MacBooka Pro, dlatego że wiadomo, Wy potrzebujecie też to pewnie do innych celów, albo po prostu... czy celi? Do innych celi. Celów? No, możecie robić różne rzeczy na tym laptopie. Jeżeli chodzi o koszt, no to tutaj było to sześć tysięcy złotych, tam bez złotówki. Też oczywiście podlinkuję Wam e, tego laptopa na dole i właśnie z tego sklepu, z którego ja to kupowałam. I powiem Wam, że no jest to dużo pieniędzy, nie będę ukrywała, ale wiecie, ja też zarabiałam na tego laptopa, ja byłam e, świadoma, ile on kosztuje i jakby specjalnie też e, poszłam do pracy, żeby móc sobie pozwolić na więcej rzeczy. I też to inaczej wygląda, jak zarobisz sobie te pieniądze. Um, może zacznijmy sobie od takiej bardziej negatywnej części tych MacBooków. Z tego, co teraz widzę, no to chyba są tylko takie dwie rzeczy, które jak na razie mi przeszkadzają. To jest, że nie wszystkie aplikacje można sobie zgrać na MacBooka przez App Store. E, no, większość aplikacji po prostu musiałam zgrywać z internetu, no ale na przykład na innych laptopach nie ma czegoś takiego jak w ogóle App Store i tak wszystkie y, aplikacje zgrywasz normalnie bezpośrednio z internetu, także to jest taki minus, nie minus. A drugi minus, to może Wam aż pokażę, jest to, że on jest taki jakby bardzo szklany, wszystko się odbija, więc on się brudzi. Tego wy nie zobaczycie tutaj, ale no brudzi się. Ja o niego bardzo dbam i jakby, wiecie, on się otwiera tak jakby tak, nie? I tutaj on ma kamerę i akurat dotykacie zawsze tej kamery, więc e, po prostu no jest trochę brudny. I... A, i teraz jak tak sobie myślę, to jeszcze jest trzeci minus. W ogóle wy to słyszycie? Ktoś teraz zaczął sobie kosić trawę. No to to są te wejścia, tak? Tak samo jak do iPhone'a są te wejścia do iPhone'a, tak tutaj po prostu i to wejście, wiecie, tutaj do ładowania i to wejście, które się podpina pod ładowarkę. To są te wejścia, ja nie mam pojęcia, jaki to jest typ, ale właśnie ten typ ładowarki, nie mam do niego kabla, tak żeby z drugiej strony było U S B. Dostajemy w zestawie kabla, który z drugiej strony ma U S B. I to wejście, wiecie, o co chodzi. Więc musicie kupić dodatkową przejściówkę, jeżeli chcecie, żeby Wam działała jakaś osobna myszka, jakaś osobna, nie wiem, na przykład tak jak ja chcę zgrywać pliki z aparatu. Jeżeli coś nie jest od Apple'a, to po prostu bez jakiejś dodatkowej przejściówki no nie dacie rady. I to by było na tyle z minusów. Z plusów to wszystko to jest plusem, wszystko mogę zaliczyć pod plusa. To, że jest szybki, to, że jest bardzo ładny wizualnie, to, że ma touch bar, który jest no po prostu fancy, to, że mogę na nim super montować filmy, w sensie jeszcze nie wiem, ale wiem, że na pewno mam chociaż przynajmniej to iMovie. Dodatkowo połączenie wszystkich urządzeń od Apple'a to jest hit, to jest po prostu miód na serce, wiecie. Używacie sobie laptopa, co nie, coś sobie klikacie, klikacie, stwierdzacie, a dobra, chcę sobie przesłać jakieś zdjęcia z telefonu do laptopa. To nawet nie musicie, bo przecież to wszystko jest w iCloudzie, więc macie zdjęcia z telefonu na laptopie i na odwrót. Nie wiem, co mogę Wam więcej powiedzieć, bo tych plusów jest dużo, więc jeżeli chcecie się o tym więcej dowiedzieć, To musicie sobie, tak jak mówię, poczytać recenzję, pooglądać filmy i zdecydować się, czy to jest laptop dla was. A, i wiem, co mogę jeszcze dopisać do wad, że nie było różowego koloru w MacBooku Pro. Ale to tylko, wiecie, takie moje, moje upodobanie. Chociaż tak jak teraz patrzę, to chyba nawet lepiej, że mam tego srebrnego, bo do wszystkiego mi będzie pasował, a różowy to nie wiem, może i by mi się znudził, a wiecie, ten zawsze będzie uniwersalny. Więc trochę się nagadałam, ale myślę, że to było jakby ważne, żeby to powiedzieć wszystko. A teraz myślę, że przechodzimy do takiej organizacji. Na początku Wam powiem, że jeżeli chodzi o to, co musicie zrobić jako pierwsze po e, kupieniu tego laptopa, to ogarnięcie gładzika. Gładzik to jest inaczej touchpad, co nie? Nie no, zaraz po prostu zejdę z tą kosiarką, no ile można kosić trawę? Nie wierzę. Przenosimy się, bo ja tak nie dam rady. Cały sens posiadania tego laptopa to jest właśnie ten gładzik. E, ja myślałam zawsze, że bez myszki to ja nic nie będę w stanie zrobić i fakt, w Simsy ciężko się gra bez myszki, ale wiecie, zawsze możecie kupić przejściówkę i używać na przykład starej bezprzewodowej myszki, ja tak planuję zrobić. Do innych opcji, nie do grania, bo w ogóle musicie wiedzieć, że ten laptop nie jest do grania, ale wróćmy do gestów na tym laptopie. To jest bardzo istotne, żeby się tego nauczyć. Wtedy po prostu ta wasza praca na tym laptopie może być sto razy szybsza. Ja po tych kilku dniach naprawdę umiem, myślę, większość, oprócz tych komend, ale jakby gładzik i te podstawy podstaw ogarniam i wtedy wiecie, zrobicie sobie tak, tak, czy inaczej na tym gładziku i po prostu, wiecie, już jesteście tu na jednej karcie, tu na drugiej, jeszcze macie ten touch bar, więc po prostu sobie możecie przeklikiwać te karty tam. No ale jeżeli chodzi o sam gładzik, to to nie jest ciężkie, tutaj też wam mogę wyświetlić te takie komendy, e, bo gesty i komendy to jest coś innego. No ale dobra, przejdźmy może już do tej organizacji organizacji.
Jeżeli chodzi o moją tapetę, to ja ją wyszukałam na Pinterestie, tak jak wszystko, co wyszukuję. Wpisałam po prostu wallpaper for Mac, e, ale mi się język poplątał. No i pierwsza, która mi się spodobała, która tam była w mojej estetyce, no to ja w nią wkliknęłam. Dalej trzy kropeczki, pobierz obraz i zapisałam ją na urządzeniu. O, jeszcze widziałam, że musiałam jakieś tam pozwolenia udzielić. No i potem się w to wkliknęłam, tam u góry widzicie na tej ikonce, pokaż w folderze. I później zapisałam, to było akurat u mnie w pobranych, ściągnęłam to na biurko i bezpośrednio z biurka przeciągnęłam już to do preferencji systemowych i tam właśnie na miejsce, gdzie powinna być ta tapeta. Myślę, że to ogarniecie. Teraz chciałam Wam pokazać, jak zrobić zmianę ikonek folderu. Więc wystarczy, że najpierw zrobicie ten folder, czyli dwoma palcami klikacie na touchpad, nowy folder i tutaj właśnie ja sobie akurat nazwałam ten folder jeden, przeciągnęłam go do lewego górnego rogu. To samo zrobiłam z drugim folderem, jakoś tam je ponazywałam, jakieś YouTube stuff, school stuff, no coś takiego. I chciałam Wam pokazać, że odnośnie tych ikonek to nauczyłam się wszystkiego od tej dziewczyny i serio to super tłumaczy, także powiedzmy, że przetłumaczę Wam to na polski. No i trzeba wejść na tą stronę, która teraz Wam się wyświetla. To jest też chyba tej dziewczyny strona, ona ma tam super piękne te ikonki, także lećcie sobie je zobaczyć.
I musicie się wkliknąć, tu już jedno klikiem. E, I akurat jak na to klikniecie, to dawacie e, zachowaj obrazek jako. E, no i później zapisujecie go sobie gdzieś tam w urządzeniu. Ja tam akurat dałam, że chyba w pobranych, coś takiego. E, no i później e, ja pozamykałam te wszystkie karty i otworzyłam informacje o tym folderze. I potem wystarczyło, że kliknęłam e, na tamten obrazek kopiuj i dałam u góry na ten, u góry e, w tym lewym górnym rogu na tą ikonkę i wklej. I tak to wygląda. I tutaj chciałam Wam pokazać, że możecie sobie na stałe zostawić takie ładne notatki na pulpicie i wystarczy, że wejdziecie w taką aplikację, która nazywa się Nalepki. To jest taka żółta aplikacja i ją zobaczycie właśnie w tych aplikacjach. No i możecie sobie to wszystko tak ładnie organizować, jakieś zmieniać kolorki, czcionki, no wszystko Wam tutaj pokazuję.
Ja też, słuchajcie, już sobie zrobiłam kalendarz, ale nie w tym zwykłym kalendarzu, tylko w kalendarzu Google. I kalendarz Google już normalnie mi się teraz jakby połączył z tym kalendarzem od Apple'a, także mam już go i w telefonie, i w MacBooku. O właśnie, przyszło powiadomienie, że za dwanaście minut mam lekcję online. To ja męczyłam się na początku z tym, jak zrobić, żeby słuchawki były podłączone do laptopa, bo wiecie, jak ja już miałam te AirPodsy, to chciałam jednak, żeby one były, e, łączyły się automatycznie, tak jak już, słuchajcie, tam u góry macie po prawej takie kilka ikonek, więc jak klikniecie na te takie, powiedzmy, suwaki, e, to tam będziecie mieli różne opcje, klikacie w dźwięk i konkretnie w taką ikonkę, no zresztą widzicie to na ekranie. Na początku musicie kliknąć po prostu, żeby dźwięk Wam się łączył na te AirPodsy i wtedy już wszystko będzie pięknie, ładnie działało. Nie mówię, że inaczej to nie działa, ale ja po prostu musiałam tak pierwszy raz zrobić. No i czasami jest tak, że po prostu, wiecie, coś oglądam tu, chcę coś tu i on sam nie wie, który dźwięk ma mi włączać, więc wtedy mogę sobie to tak, wiecie, normalnie, manualnie przełączyć. Hi Siri.
Good afternoon, Julia. How can I help?
How can I record screen on MacBook? Widzicie, pokazało mi się tutaj, że nagrywa mi się już to wszystko, także bardzo fajnie, bardzo miło. Widzicie, jak to łatwo wszystko działa? Powiecie coś Siri i ona już tu wam wszystko ogarnia. Wiecie, ja w te tematy też nie jestem profesjonalistką, ja się uczę sama razem z wami. Także dzięki, moi drodzy, za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że wam się on podobał i że zorganizowaliście sobie swojego MacBooka ze mną. Wpadajcie na mojego Instagrama, subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie dużo łapek w górę i możecie głosować na to, o której godzinie chcecie film i jakie to mogą być filmy. Także mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej. W ogóle dziękuję za czternaście tysięcy. Kocham was wszystkich. Buziaki, pa!